Mamy kolejnych gości w studiu. Jak to dobrze, jak to dobrze. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Cóż to za radosna grupa. Która to jest klasa?
Druga B.
Czy wy wiecie, że ja też chodziłam kiedyś do drugiej B?
Nie.
No właśnie, to już wiecie. Także czuję się z wami tak bardzo związana emocjonalnie. A gdzie ta druga B się uczy? W której szkole?
Zgłobica.
Super! Pozdrawiamy Zgłobice. Jak tam dzisiaj w Zgłobicach było rano? Mglisto czy słońce było?
Mglisto.
Ale zgrany chór. Wcale nie ćwiczyliśmy, proszę Państwa, tych odpowiedzi. Ciąg dalszy nastąpi, to będzie zapewne niespodzianka, bo pewno będziecie kogoś pozdrawiali. Zwiedzacie tutaj radio, ale nim będziecie pozdrawiali, to ja was jeszcze zapytam, czego tam się ciekawego można nauczyć w drugiej B? Kto powie? Proszę bardzo.
Można się nauczyć czytać.
Czytać się można nauczyć w drugiej B. Co jeszcze? A dzisiaj na przykład co uczyliście się? Albo wczoraj, kto wie?
Uczyliśmy się, jaka była pierwsza stolica Polski.
O, czyli tak niepodległościowo się przygotowujecie do święta niepodległości. No to dobrze, bardzo się cieszę, że dobre wiadomości ważne zdobywacie w drugiej B w Szkole Podstawowej w Zgłobicach. A teraz kogo pozdrawiamy? Zuzia chyba najpierw chciała pozdrowić kogoś.
Pozdrawiamy wszystkich nauczycieli ze szkoły w Zgłobicach i panią dyrektor Ewę Sojat.
Proszę, Nikola się zgłasza.
Chciałam pozdrowić mamę, tatę, babcię, dziadzia i moje siostry i tatę.
A Nikola, jakbyśmy do tego dołączyli jeszcze, że wszystkich rodziców, wszystkich dzieciaków tutaj, babcie, dziadziów, tak? I wszystkich z rodzin, może być? No to powiedz ładnie, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich tatów, wszystkich mamów i wszystkie siostry i wszystkich dziadziów i babci.
I teraz to jest wypowiedź kompletna. Pięknie. Teraz pozdrawia Kaja, tak?
Pozdrawiam mamę, tatę, brata, babcię i dziadka.
I Maksiu jeszcze chciał.
Chciałbym pozdrowić moją mamę, która jest po operacji kręgosłupa.
Pozdrawiamy serdecznie, żeby mamusia szybko wróciła do takiego szybkiego już biegania, prawda? Maksiu, ja mam nadzieję, że ty pomożesz mamusi w tym i będziesz te herbatki robił w te jesienne wieczory, prawda? Tak opiekował się mamą bardzo. Słuchajcie, kochani, jak wam się podoba w radiu? To jest pytanie, na które odpowiedź jest dla mnie zagadką. Różnie może być, proszę państwa, no ale liczę na odpowiedź miłą dla nas. Jak się podoba, powiedzcie?
Dobrze!
O, jaka miła odpowiedź, jaka miła. A co wam się najbardziej tu w studiu podoba?
Nie można powiedzieć do mikrofonu.
Jeszcze raz?
Czy można coś powiedzieć do mikrofonu?
I kto was słyszy teraz, jak myślicie?
Cała Polska!
Cały świat was, kochani, słyszy, naprawdę. Nie tylko region, ale cały świat, bo nas można w internecie słuchać. A słuchacie naszego radia?
Ja czasami.
No to bardzo się cieszymy.
Ja tak. Wszyscy to oglądają.
I teraz rozpoczyna się coś takiego, co zawsze w rozmowach z dziećmi się w pewnym momencie rozpoczyna, czyli tak zwana już freestyle'owa rozmowa, czyli wszyscy mówią naraz, więc myślę, że czas już podziękować wam za wizytę na antenie, bo zostaniecie tu jeszcze w studiu, ja wam coś poopowiadam, dobrze?
Dobrze.
Pozdrawiamy bardzo gorąco wszystkich, którzy w Zgłobicach słuchali teraz z bijącymi sercami i kibicowali. Świetnie się spisaliście. Druga B to jest jednak dobra klasa. Dzięki za wizytę. A teraz u nas będzie propozycja do plebiscytu Grajmy Swoje. Jafia i Kaja z Krucha. Grajmy.9.